My stoimy na stanowisku, że partnerskie, uczciwe podejście do tego tematu może odbyć się dopiero pod rządami nowej ustawy. Obecnie w Sejmie procedowane są przepisy, które mają zmienić ustawę o samorządzie gminnym. To jest procedowanie na bardzo zaawansowanym etapie, znajduje się już po pierwszym czytaniu. Jest to ustawa, która ma szansę zostać uchwalona, ponieważ jest forsowana przez koalicję rządzącą. Więc uważamy, że nie, że nie jest to jakaś tam sobie zawieszona ustawa. I teraz co ta ustawa nam daje? Jeżeli obecna procedura toczyłaby się pod rządami nowej ustawy, więc po pierwsze w ustawie jest obligatoryjność referendum, po drugie jest obligatoryjność odszkodowań finansowych dla gminy, której tereny są przejmowane, po trzecie jest możliwość poddania tego procesu sądowej kontroli. Obecnie jest tak, że tak naprawdę decyduje, mówiąc brzydko, widzimisię wojewody czy widzimisię Rady Ministrów, czy uznaje przejęcie za zasadne, czy nie uznaje za przejęcie za zasadne. Nowa ustawa gwarantuje powoływanie niezależnych ekspertów przez wojewodę, nie przez miasto, nie przez gminę, które, którzy to eksperci no jakby z racji mocodawcy pozbawieni są, są tego obiektywizmu, tylko przez wojewodę. I to jest jakby ten obszar prawny, który czyni tą procedurę uczciwą, bardziej sprawiedliwą, tak jak mówiłem tutaj też o, o tych odszkodowaniach. I to jest nasze stanowisko, żebyśmy doprowadzili do wstrzymania tej procedury, zatrzymania tej procedury do czasu, aż zostaną uchwalone nowe przepisy i wtedy wchodzimy na równą walkę z miastem. Zarówno miasto, jak i my dostarczamy materiały dla niezależnych ekspertów powoływanych przez wojewodę. Jeżeli eksperci uznają, że przejęcie jest zasadne, mamy jeszcze prawo do kontroli sądowej, również przez organ niezależny, aby finalnie mieć prawo do odszkodowań. Obecnie jest tak, że jeżeli dojdzie do przejęcia, gmina nie uzyskuje żadnych odszkodowań, niezależnie od tego, jakie będą tutaj obietnice ze strony miasta, nie ma podstaw prawnych do wypłacania y, takich odszkodowań miastu. Y, Ja jestem po rozmowach razem z panią wójt, z panią sekretarz, z kilkoma y, włodarzami, którzy wielokrotnie przechodzili procedurę zmiany granic. Y, Dysponują również opiniami, y, z których wynika, że nie ma wprost podstawy prawnej, aby jedna gmina drugiej przy obecnym stanie prawnym wypłaciła jakiekolwiek odszkodowania. Więc tutaj nie ma co na to liczyć. Procesy sądowe pomiędzy jednostkami będą się toczyły latami, a, a tak naprawdę nic, moim zdaniem, nic z tych odszkodowań nie będzie.